Witam, kurwa. Dziś Elon Musk jest, kurwa, w strachu, ponieważ jak kurwa pierdnę, to polecę wyżej niż jego. To jest, moi drodzy, dzisiejszy statement. Jakby powiem tak. Roznosi mnie energia. Nie wiem, co robić na tym streamie. Prawdopodobnie jakby nie wiem, co robić. Nuda trochę jest. Może coś wysadzimy, żeby coś, wiecie, coś się zadziało. Może coś wybuchnie. Może coś strzeli. Może pójdę z choinką na spacer. Kto to wie? O, widzisz, jaki jestem silny człowieku? Choinka jednoręka, ty to kurwa. Szczerze, nie wiem, kurwa, nie mam gry, nie mam nic, nie mam gości, kurwa, nie wiem. Dzisiaj możecie się spodziewać niespodziewanego, bo nawet ja się niczego nie spodziewam. Takie są fakty, moi drodzy. Dzisiaj w moim dniu nie działo się zbyt wiele. Dzisiaj w moim dniu nie działo się zbyt wiele. Mój największy pik osiągnięcia życia dzisiejszego dnia to sobie kupiłem aloes. Naprawdę czuję, jak to mnie nawozi wszystko, jak moja skóra już mówi. Jak moja skóra mówi już, kurwa, jesteś taki kurwa słodki. Ogólnikowo jest taki pierdolec w moim łbie, że no naprawdę porównywalne jest to do cyberpsychozy, coś ten desen, moi drodzy. Kurwa, nie no, trzeba z Young Mago nagrać płytę. Rozebrać też się nie mogę nawet za donate. No niestety muszę was zasmucić, nie rozbiorę się. Nawet za pieniądze tego nie zrobię. No, wiem, że wiele osób by to chciało, większość fanów niestety. Takie rzeczy tylko na Instagramie. <laughs> Powiem ci tak, dzisiaj Tomek i przyjaciele to chuj nie lokomotywa przy mnie. Kocikami, możemy pokazać z jakimiś kurwa kocikami. I powiedzcie mi, ja, tak, to ja joki, tak, to ja joki, jakby. Tak, ten co skancelował Kaleja, tak. Tak, ten od Jurassic World, tak, ten od Valoranta, tak, ten od wszystkiego, kurwa, Alfa i Omega, tak. To ja, jakby spokojnie, nie musicie piszczeć. Okej, mój ziomek jeden jest aktywny. W Robloxa też mi się nie chce grać, nie, już jak już o tym pomyślałem, to mi się nie chce.
Halo, co tam?
Co robisz?
Oglądam sobie.
Dałbyś mi pomysł na streama, bo nie mam pomysłu na streamie, co robić.
Przegląd internetu. Klasyka.
No co ja mam przeglądać, jak nic się nie dzieje w tym internecie.
Kurwa, inni jakoś to robią i dają radę. Nie może być gorzej.
No jak dają radę, jak kurwa nic ciekawego nie ma, kurwa, nitro co, nitro chujów. Jedyne co ciekawe było w internecie to, że kurwa pies robot chciał się w Lambo i sam wpierdolić.
Widziałem to.
To było kurwa jedyne ciekawe, jedyne śmieszne. Widzowie, piszecie jedynkę, wpierdalam się w Lambo.
Nie wiem, kurwa, CS-ik, Fortnite'ik.
Nie mam CS-a, nie mam gier, kurwa, nie mam nic, jestem bezpukany. No nie ma miejsca nawet, no kurwa i co ja mam grać? Dobra, powiem ci tak, dobra, research, naprawdę. Co ja mam niby kurwa grać? Jak mamy tak mało gier.
Dawid, w naszej bibliotece Steam jest ponad 100 gier.
No. Jak mówiłem.
Na Epiku.
Średni wybór.
Jak dziecko małe słodkie.
Ale no, dobra, po pierwsze, nie mamy 160 gier, tylko mamy 300.
Mamy 174 gry. Coś.
Ja mam bynajmniej 311 do wyboru.
No i nie ma w co grać!
Jak 311?
No ja mam 311 gier pokazanych. I nie ma w co grać.
Dobra, na Epiku.
O Jezu, tam to pewnie też zostało.
Coś darmowego?
No nie no, Hogwarts Legacy tam jest, ja nie będę w Hogwarts Legacy grał. Co ja jestem, kurwa, jak multi, że kurwa będę się do kubków Harry'ego Pottera spuszczał co 2 sekundy, kurwa. Że Harry Potter, Harry Potter, kurwa, Harry Potter! Ja pierdolę, już dosyć mam tego Harry'ego Pottera, kurwa. Już ten Harry Potter to mi się tylko z nerdami jakimiś jebanymi kojarzy. Kiedyś to było fajne, ale kurwa już to zniszczył, kurwa. Pierdolony, kurwa, imperator z Głupczyc. No bo kiedyś lubiłem Harry'ego Pottera, ale jak kurwa multi zaczął napierdalać i wszędzie są teraz Harry Potteriary, kurwa, to już mi się żygać za tym Harry Potterem, już kurwa Hufflepuff to mam Hufflepuff, kurwa, dosłownie. No nie ma tu nic, no kurwa, no to nie wiem, kurwa mać. No Zomboid jakiś, kurwa, The Quarry, kurwa, chuj co gry po 300 zł, kurwa, stalkery, chuje moje, kurwa, nie ma w co grać. Czemu my nie kupiliśmy jakiejś familijnej gry, w którą wszyscy możemy razem zagrać?
Nie wiem, kurwa, rozwiąż test ósmoklasisty może nas. Zobaczymy, czy jesteś inteligentniejszy od 14-latka.
Dobra, my to dobrze wiemy, że kurwa nie jestem.
Człowieku, udowodnij to na live, ludzie będą pisać, ale debil.
Ale to już pani od matematyki mi udowadniała. W ogóle wiesz, że teraz kurwa w naszym mieście jest prohibicja? Alkoholu nie sprzedają po 22. Ja pierdolę, co za świat, co za świat, kurwa, za Tuska takie rzeczy tylko. Tylko za Tuska, kurwa, takie rzeczy, kurwa, za Dudy to nie było. Za Dudy to był spokój. Jak nie robi.
Powiedziałem, że ma urodziny. Powiedziałem, że ma. Jak ty masz 16 maja, to Przemek ma 27 grudnia. Rozumiesz?
To jest bardzo cenna informacja.
A ja kiedy mam? Zobaczymy, czy pamiętasz. Kiedy mam urodziny.
<laughs>
Dawaj, ćwiczymy pamięć. Ćwiczymy pamięć na streamie. Kiedy ja mam urodziny?
Wiesz, że chcę kupić psa?
Nie przeglądaj.
Może kota nawet sobie kupię.
Masz alergię na koty.
A chuj. Niech stracę.
Oczywiście sierżant jest.
Ej, to jakby uświadamiam sobie, że tylko powiedziałem to, żeby nie odpowiadać na pytanie, kiedy masz urodziny.
Wiem, ale kiedy mam urodziny? Nie gadaj, że ty to jest stream teraz.
Stream jest! No cały czas jest stream! Po to się pytam!
Jak to cały pierdoli?
No przecież przyszłem po to, żeby spytać, co mam robić na streamie i ci mówiłem, że od 15 minut mam streama, się czułem, jakby była godzina już.
Dobra, patrzę, nikt nas nie ogląda na szczęście.
Nie no, masz 19 czerwca urodziny, spokojnie, to wiem.
U.
Uuuu, zajechało sigienką. Ja tak w sumie, kurwa, ostatnio mówię sobie, że nieważne, co ty będziesz pierdolił, nieważne, co ty będziesz gadał, ja mówię tak. Przecież ja mogę za każdym razem powiedzieć, że znam cię od plemnika.
Ja pierdolę.
<laughs> Dosłownie, kurwa, znam cię od plemnika. Kurwa, szkoda, że nie byłem tylko przy momencie, kurwa, twojego stworzenia jakby. <laughs>
Co ty masz kurwa w głowie? Człowieku, ja mam maturę w następnym roku. Chcę ją napisać i mieć.
Dobra, maturę, maturę, człowieku, ja tę maturę z finglem w nosie napisałem.
Ty.
Naprawdę, człowieku, ty się tym nie przejmuj, zrelaksuj się, tam ci, kurwa, nikt nic nie podpowie, nikt nic nie pomoże. Czy może być lepiej?
<laughs>
<laughs> Czy może być lepiej? Naprawdę, w takim momencie czujesz, że żyjesz. To jest ta prawdziwa adrenalina. A egzamin na prawko to jest faktyczne ryzyko, ale matura? Matura to nie ma ryzyka. Co ci się stanie? Nie zdasz? Poprawka za miesiąc. No, moim zdaniem tak. Jak ktoś matury nie zda, to nic się nie dzieje. Ale jak matury nie zdasz, to moim zdaniem troszeczkę jełopem jesteś. Powiem tak. Egzamin ósmoklasisty mi sprawił więcej problemów niż matura. Nie żartuję. Ja miałem 15% z angielskiego na ósmoklasisty. Dobra, czekaj. Nie no, testu IQ też nie zrobię, bo wszystkie te testy IQ są płatne. Mi też by wyszło poza skalę, to nawet nie ma co. Osoby takie inteligentne jak ja to nie potrzebują być kwalifikowane. Jakby tego się nie da skwalifikować. To już nawet ogólna...
Psychiatra.
Człowieku, jestem mądrzejszy niż psychiatra, naprawdę. Psycholog chciałby mnie złamać, ale to złamałbym ja jego pierw. TikToka... Nie ma nic na TikToku. Ja nie wierzę, że coś będzie na TikToku. To jest kurwa niewykonalne. Aż mi się odłączyła kurwa myszka. I nie mogę tego przewinąć. Nie mogę pokazać, bo kabel mam za krótki. Ja pierdolę, no kurwa, no i będzie tymi cyckami trząść, kurwa, teraz. My w Polsce jesteśmy, to po polsku, a mój kolega kurwa ogarnia tyle angielskiego co nic. Adam, powiedz coś po angielsku.
Здравствуйте.
Jak mówiłem, kurwa, no nie, on nie pani mają. Obrzydza mnie takie coś, szczerze. Nie chodzi o piosenkę Malika, tylko kurwa, że ona dosłownie wygląda jak lalka jebana. Moje miłosne życie, jeżeli moja popularność będzie rosła, to będzie stawało się coraz gorsze. I w pewnym momencie pierdolnie mi na łeb jak Kanye Westowi. Ja wam to obiecuję.
Będziesz wyżywał
Nie mów nic! Nie mów nic, co będę robił. Nie mów.
Ale to naród wybierany.
<laughs> Ja pierdolę, kurwa. Nie, bo ty powiedziałeś, kurwa, naród wybrany, a tylko w głowie i do pieca. <laughs> To był żart, to był żart. <laughs> Kurwa, jaki kartofel!
Kurwa, to wyglądało, jakbym spermę miał w mordzie. To był gil, to był gil. To nie była sperma.
Dobra, na razie.
Aha, czemu się ze mną żegnasz? Jak ci kurwa nie pozwoliłem? Poszedł! O ty chuju mały.
Kupić czerwone majtki, słuchajcie. Może być to kontrowersyjny temat, ale ogólnie Wigilię powinno zacząć się od czerwonych majtek. W sensie powinno się mieć na sobie, nie? To jest wtedy dobrostan i przyciąganie samych, wiecie, obfitości, więc muszę mieć czerwone gacie. A że wszystkie są stare, w sensie stare, no jakby wcześniej je kupowałam, więc muszę kupić nowe, bo to muszą być nowe gacie.
Od kiedy czerwone gacie to jakiś kurwa dobrostan, co? Czy ja coś pominąłem? Czy ja powinienem sobie kupić czerwone majtki na święta?